Kasia Nawrocka i jej brat pod specjalną ochroną, wszystko po zaprzysiężeniu. Jesteśmy w kontakcie z policją. Już od września córka prezydenta Karola Nawrockiego, siedmioletnia Kasia, rozpocznie naukę w nowej szkole. W związku z tym Służba Ochrony Państwa, SOP, przygotowuje dla niej i jej brata specjalny plan zabezpieczenia, obejmujący zarówno szkołę, jak i drogę do niej. Polska ma nowego prezydenta. Karol Nawrocki został zaprzysiężony. Karol Nawrocki został oficjalnie zaprzysiężony na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej 6 sierpnia, obejmując najwyższy urząd w państwie po dwóch kadencjach Andrzeja Dudy. Uroczystość w gmachu Sejmu zgromadziła parlamentarzystów, członków rządu, przedstawicieli sądownictwa, wojska, dyplomatów oraz licznych gości z kraju i zagranicy. Po złożeniu przysięgi na wierność konstytucji nowy prezydent wygłosił orędzie, w którym podkreślił swoje priorytety, w tym plany reformy ustrojowej i umocnienia pozycji Polski na arenie międzynarodowej. Moment ten symbolicznie zakończył dekadę prezydentury Andrzeja Dudy, otwierając nowy rozdział w historii polskiej polityki. Dla wielu obserwatorów było to wydarzenie nie tylko o znaczeniu formalnym, ale również silnie emocjonalnym, zwiastujące możliwe zmiany w układzie sił na scenie politycznej. Córka Nawrockich w ogniu krytyki. Wszystko podczas wieczoru wyborczego. Po wyborczym wystąpieniu Karola Nawrockiego w sieci pojawiło się wiele nagrań pokazujących jego córkę, Kasię. Dziewczynka, stojąc na scenie, machała do zgromadzonych i reagowała na wydarzenia w naturalny sposób. Jej zachowanie spotkało się z dużym zainteresowaniem odbiorców, wśród komentarzy dominowały pozytywne opinie, jednak nie zabrakło również krytycznych głosów. W związku z negatywnymi wpisami w mediach społecznościowych głos zabrało Biuro Obrony Praw Dziecka, przypominając, że dzieci powinny być chronione przed atakami w przestrzeni publicznej. Również policja poinformowała, że przygląda się sprawie komentarzy publikowanych w sieci.
Pierwsza dama z kolei opublikowała wpis, w którym podkreśliła, że każde dziecko ma prawo do dorastania w atmosferze szacunku i akceptacji. Zaapelowała także o rozwagę w formułowaniu opinii oraz o unikanie przenoszenia sporów politycznych na najmłodszych. Dzieci Nawrockiego będą miały osobistą ochronę. Chodzi o bezpieczeństwo. Rodzina Nawrockich, wraz z dziećmi, rozpoczyna nowy etap życia po przeprowadzce do pałacowej rezydencji. W związku ze zmianą otoczenia, SOP dostosowuje środki bezpieczeństwa, włącznie z monitoringiem trasy ucznia i interakcjami z placówką. Zgodnie z wypowiedzią generał Mariana Janickiego, byłego szefa BOR-u, służby będą nie tylko monitorować szkołę, lecz także utrzymywać stałą współpracę z policją, aby reagować na wszelkie niepokojące sygnały. W razie wyjazdów dzieci nie będą same, towarzyszyć im będą funkcjonariusze, którzy pozostaną w pobliżu, ale bez ingerencji w szkolne aktywności. Według Mariusza Sokołowskiego, byłego rzecznika policji, decyzja o zapisaniu dzieci Nawrockich do prywatnych szkół zwiększa poziom ich bezpieczeństwa. Mniejsze szkoły cechują się ograniczonym ruchem osób, dyrekcja, nauczyciele i pracownicy znają uczniów i ich rodziny, co ogranicza anonimowość i potencjalne zagrożenia. Jak wspomniał, z pewnością mniejsza szkołą to mniejsza liczba osób, które ją odwiedzają, a tym samym większa hermetyczność tego środowiska. Sprawowanie nadzoru będzie wtedy zdecydowanie łatwiejsze. Ze względu na mniejszą liczbę uczniów mniejsze jest ryzyko pojawienia się osoby przypadkowej. Nauczyciele, dyrekcja, czy inne pracujące tam osoby, z widzenia wiedzą, kto jest związany z danym dzieckiem. Anonimowość praktycznie tam nie istnieje.